Drodzy uczestnicy dzisiejszego święta, ciągłe nowe wyzwania stojące przed Krajową Administracją Skarbową wymagają siły, uczciwości i zaangażowania. Stąd obecność Boga w naszym życiu zawodowym i prywatnym ma szczególne znaczenie. Wspólna modlitwa jest dla nas źródłem i inspiracją w realizacji powierzonych zadań. W obecnej mszy świętej będziemy się modlić w intencji pracowników, funkcjonariuszy Izby Administracji Skarbowej w Rzeszowie.
Całym sercem przyłączam się do tych słów pozdrowienia, powitania i stając na czele tej modlitewnej wspólnoty, panoszę najpierw wszystko modlitwę dziękczynną za tę niezwykłą służbę na rzecz dobra wspólnego, na rzecz bezpieczeństwa i sprawiedliwości i dobrostanu naszej ojczyzny.
I chciałbym bardzo serdecznie dzisiaj podziękować całej administracji skarbowej i Izbie Administracji Skarbowej w Rzeszowie, Urzędowi Celno-Skarbowemu, wszystkim jednostkom, bo to są i Izba, i jednostki, powiedział, frontowe, bardzo ważne. I my jako Caritas Polska, największa instytucja charytatywna w Polsce, instytucja charytatywna polskiego episkopatu, zawsze mogliśmy liczyć na Krajową Administrację Skarbową i Izbę Administracji Skarbowej w Rzeszowie. Oczywiście nie tylko na Was, bo i na wszystkie służby mundurowe, i na Straż Graniczną, Policję, Straż Ochrony Kolei. Ale dzisiaj w dniu bardzo ważnym dla K A S-u chciałbym wręczyć nasze medale Deus Caritas Est. To jest nasze jedno z najwyższych wyróżnień. Ksiądz biskup, przewodniczący Komisji Charytatywnej i zarząd Caritas Polska przychylił się do wniosku i pragnę podziękować i wręczyć srebrny medal Deus Caritas Est panu Witoldowi Mrozkowi, dyrektorowi Izby Administracji Skarbowej w Rzeszowie. Srebrny medal pani młodszej inspektor Anecie Lechowicz, naczelnikowi Podkarpackiego Urzędu Celno-Skarbowego w Przemyślu i pani i brązowy medal Deus Caritas Est pani aspirant Annie Chmurowicz, kierownikowi oddziału celnego w Korczowej oraz brązowy medal Deus Caritas Est księdzu młodszemu inspektorowi Krzysztofowi Skałkowskiemu, kapelanowi Jasu w Rzeszowie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że to tylko przedstawiciele tej izby, którzy otrzymują, bo cała Izba Administracji Skarbowej zasłużyła na największe laury. Jeszcze raz dziękuję, wszystkiego dobrego i uprzejmie proszę księdza biskupa.